Cześć, masz sporo filmów na swoim kanale na YouTube i chcesz uruchomić dodatkowy kanał komunikacji w postaci bloga? Nic prostszego. Możesz to zrobić dzięki narzędziu VideoToBlog. Jest to narzędzie oparte na sztucznej inteligencji, które w sposób automatyczny na podstawie Twoich filmów z YouTube wygeneruje dobrze zoptymalizowane pod S E O artykuły blogowe. Darmowa wersja oprogramowania pozwala Ci na utworzenie jednego posta miesięcznie. Jego maksymalny limit to długość dwóch i pół tysiąca słów. Możesz też skorzystać z narzędzia do humanizacji A I, czyli sprawić, aby tekst miał styl wypowiedzi typowy dla prawdziwego człowieka. Jest tu także dostępna opcja dodawania zdjęć. Mogą to być screeny wyciągnięte z wideo, grafiki ze stoka lub obrazy wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Narzędzie na podstawie artykułu tworzy też treści do postów na social media na temat tego artykułu. Posty oczywiście zawierają call to action zachęcające do lektury tekstu na blogu. Jak działa VideoToBlog? Działanie jest proste. Narzędzie dokonuje transkrypcji Twojego artykułu, następnie przesyła go do oprogramowania bazującego na Claude A I i na własnym G P T i na tej podstawie tworzy artykuł według wszystkich parametrów, które zdefiniowałeś, zdefiniowałaś podczas tworzenia tego takiego, nazwijmy to, briefu dla narzędzia. Sam robiłem już testy oprogramowania VideoToBlog. Poprosiłem narzędzie, aby wykorzystało mój film z YouTube, jak pisać teksty S E O. Wrzuciłem link do narzędzia VideoToBlog. Proces tworzenia tekstu zajął dosłownie chwilę. Artykuł opublikowałem na swoim blogu. Następnego dnia tekst pojawił się gdzieś na czterdziestym, czterdziestym piątym miejscu w wynikach wyszukiwania. Powiesz pewnie, że to jest kiepski wynik. Oczywiście, nie jest to idealna, idealna pozycja w wynikach wyszukiwania Google, ale wynika ona z faktu, że niewystarczająco dobrze omówiłem zagadnienie na filmie YouTube. Uważam, że gdybym wzbogacił ten materiał wideo o dodatkowe kwestie, które należałoby poruszyć w tym materiale, wtedy artykuł miałby szansę na znacznie wyższą pozycję, być może nawet trafiłby do top dziesięć na frazy w stylu jak pisać teksty S E O. Teraz spróbujmy wygenerować jakiś artykuł na bloga przy użyciu narzędzia VideoToBlog. Oczywiście do narzędzia, idę też do mojego kanału, pobieram jakieś wideo, które nagrałem. Tak jak mówiłem, tutaj naciskam ten przycisk niebieski Create Blog.
Wklejam oczywiście link do tego materiału z YouTube. Widać, że już tu narzędzie sobie zaciągnęło informacje. Ustawiam, czy mają się pojawić zdjęcia w tym artykule. Tak jak mówiłem, mogą to być screeny z wideo, mogą to być też zdjęcia zaczerpnięte z biblioteki stokowej. Można też linki dodać, jakieś wzmocnić S E O poprzez linkowanie wewnętrzne. Ja tego nie robię. Można też jakieś call to action umieścić w artykule. Kliknijmy tutaj od razu More Options. Niestety ja już w tym miesiącu tworzyłem ten dłuższy artykuł, dlatego zostaje mi tylko taki na siedemset słów. To jest dosyć krótka długość. Tutaj można język automatycznie zostawić. Ja ustawię polski dla pewności, chociaż narzędzie by sobie bez trudu poradziło. Teraz ustawiamy, w jakim stylu wypowiedzi ma być tworzony ten artykuł na blogu. Ja dam tutaj profesjonalny. Jaka narracja ma być, w jakiej formie mamy się wypowiadać w artykule. Oczywiście niech to jest pierwsza osoba. Ustawiamy też główne słowo kluczowe, na który ten artykuł ma zostać zoptymalizowany. Tutaj niestety spis treści i sekcja często zadawanych pytań jest dostępna tylko w płatnej wersji oprogramowania. Tutaj wybieramy, jakiego typu ma to być artykuł, ale myślę, że ja chyba tutaj zostawię, niech będzie auto, niech narzędzie samo jakby wybierze styl. Możemy ustawić emoji jakieś. Tutaj ustawiłem, żeby tytuły, rozdziały tworzyły jakby spis treści. No i już daję od razu Create Blog. Teraz to chwilę zajmie, za chwilę wygeneruje się już nam gotowy artykuł, który będziemy mogli opublikować. Tak jak powiedziałem, on będzie stosunkowo krótki, bo zaledwie siedemset słów będzie miał. No i okej, artykuł nam się wygenerował. Czy warto prowadzić bloga? Odpowiedź na pytanie, które nurtuje wiele firm. Ja bym, podejrzewam, nie poszedł w taki tytuł, trochę bym inny wybrał, ale okej. Idźmy po kolei. Wielu przedsiębiorców zastanawia się, czy prowadzenie bloga w dzisiejszych czasach ma sens. W obliczu dynamicznych zmian. No właśnie, to ta fraza już sugeruje, że to A I chyba pisało, chociaż zerknijmy dalej. Zmiany w wyszukiwarkach i rola blogów. Hmm. Akapity, długość akapitów jest odpowiednia. Widzimy, że tu narzędzie zaciągnęło stokową grafikę. Korzyści z prowadzenia bloga.
Tu kolejna grafika stokowa, trochę niezbyt pasująca do kontekstu chyba. Przykłady firm odnoszących sukcesy dzięki blogowaniu. Wiele firm odnosi sukcesy dzięki prowadzeniu blogów. Duże korporacje ma... No trochę... Powiem tak, nie wydaje mi się, żeby to był idealny tekst. Trochę tutaj narzędzie nie spełniło naszych oczekiwań, bo czy blogowanie ma sens? Bo sądzę, że no trochę bardziej trzeba by się postarać, aby to, no taki artykuł miał szansę na wysoką pozycję w Google. Planowanie i strategia bloga, S E O i jego znaczenie, recykling treści. No okej, może na jakiegoś bloga zapleczowego zdecydowanie sądzę, ten artykuł nadawałby się, można by go opublikować. Wyszło nam sześćset sześć słów, są krótkie akapity raczej, długie sekcje, nie ma długich sekcji, czyli powiedzmy, jeżeli chodzi o tą strukturę, formatowanie tekstu jest ok pod kątem S E O. Na początku ta fraza się nie pojawia. Pojawia się w opisie, w tytule. Właśnie, zobaczmy metatagi. Tu widzimy, że długość tagu title ma trzydzieści znaków, z kolei meta description sto czterdzieści siedem. Sądzę, że, że to spełnia jakby wymogi pozycjonowania. O, od razu adres U R L nam powstał, czy warto prowadzić bloga? No zdecydowanie taki yy, wybrałbym adres U R L tego artykułu. I to, co mówiłem, narzędzie tworzy też treść postów promujących. Tu mamy gotowe, gotowe, gotową treść do postów na Instagram, Facebook, Twitter. One są takie, no chyba robotyczne, tak by chyba to trzeba określić. Myślę, że copywriter bardziej by się postarał, tworząc treść postów. W dobie mediów społecznościowych wiele firm zadaje sobie pytanie, jeśli po prostu zależy Ci tylko na publikowaniu wpisów blogowych, no to, yy, przepraszam, wpisów na social media, które no, mają być po prostu mm, takim wypychaczem Twoich kanałów, no to to spełni swoją rolę, chociaż wydaje mi się, że lepiej byłoby, aby te posty na social media samodzielnie napisać. Dodam tylko, że narzędzie można zintegrować z WordPressem, no i z innymi platformami. Mam nadzieję, że podobało Ci się to nagranie. Już wiesz, jak oszczędzać czas na redystrybucji treści.
Na publikowaniu artykułów blogowych, które są jakby tworzone na podstawie filmów, które publikujesz na YouTube. Jeśli zainteresowało Cię to wideo i chcesz poznawać zagadnienia związane z content marketingiem, S E O, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!